Dzień dobry, kochani. Witam Cię, piękna duszko, na moim kanale. Nazywam się Joanna Radwan, jestem duchowym nauczycielem. Z radością pojawiam się tutaj dla Ciebie i dzielę się tym, co odkrywam w drodze. I z wdzięcznością również kłaniam się temu, co przepływa przeze mnie, co przepływa przez Ciebie, co stworzyło to nasze spotkanie i co może stworzyć to miejsce dla nowej wibracji, nowej częstotliwości, która, kochani, teraz przechodzi w bardzo taką nieznaną sferę. Jednak zanim przejdziemy do takich głębszych tematów, o tym nie będzie to nagranie, kochani. To nagranie, chyba że tak się ułoży, bo często, kochani, kiedy zaczynam nagranie i idę za energią, za tym, co płynie tutaj ze mną, zaskakuję się tym, w jaki sposób energia pracuje i później jak zakańczam, jak finiszuję każde nagranie. Więc uśmiecham się do tego również, bo zaczynam rozpoznawać, jak dusza tutaj pracuje. Kochani, wyciągam na powierzchnię temat wysokich wibracji i synchronizacji. Często jest tak w naszej duchowej podróży, kiedy po jakimś etapie rozpoznawania, integrowania procesów dochodzimy do miejsca, w którym otwiera się nam synchroniczność, czyli łączą się nam fakty, życie zaczyna nabierać tego przepływu, o którym mówiłam wczoraj, zaczynamy czuć to połączenie z życiem, z prądem życia i jesteśmy często tym bardzo podekscytowani. I kochani, teraz miejsce, w którym jestem, pozwala mi spojrzeć na to z troszkę innej perspektywy, dlatego że ekscytacja, którą często odczuwamy, potrzebuje ugruntowania w nas. I to jest tutaj sztuka poruszania się na ziemi, dlatego że mistrzostwo duchowe, do którego każdy z nas zmierza, bo wierzę, że słuchają mnie takie dusze, które mają w sobie tą cząsteczkę obudzoną. Jakkolwiek ona chce się przejawić przez ciebie, polega na tym, żeby rozpoznać synchroniczność, nauczyć cieszyć się nią, rozpoznawać, ok, to jest mój czas. Jednak równolegle do tego, kochani, co się zadziewa, równolegle do tego potrzeba nam trzymać balans i równowagę. Dlaczego? Dlatego, żeby utrzymać tutaj te wysokie wibracje, do których jesteśmy obudzeni.
I to jest sygnał, że jesteśmy już na innym jakby poziomie z duszą, że coś nowego się w nas wydarza, że inaczej już doświadczamy życia. Kiedy potrafimy równolegle utrzymać balans w tej radości, ekscytacji, synchroniczności. I kochani, jest to podróż, która troszkę zabiera nas w takie miejsca, gdzie kończy się duchowość, jaką być może znamy z tego, co do tej pory doświadczaliśmy, bo ona łączy się z bezpośrednim doświadczeniem życia, jakie mamy. Rozwój nie staje się już pewnego rodzaju narzędziem, czy nawet rozproszeniem, ale przeciwnie, wchodzimy maksymalnie w to życie, jakie mamy, z tym, co jest nam oferowane i w ten sposób spotykamy się z prawdą, bezpośrednio z prawdą życia. I to jest, kochani, już inny poziom życia, inny poziom doświadczenia. I kiedy jesteśmy, kochani, w tym miejscu, często jest tak, że ego jest tutaj zdekoncentrowane, dlatego że duchowe ego myśli, nosi w sobie takie, kochani, przekonania, takiego rodzaju nakładki, w których kiedy pojawia się synchroniczność, to znaczy, że jestem w dobrym miejscu, że jestem na dobrej drodze, wreszcie wszystko się układa. I kochani, dla dusz, które dużo przeszły w życiu, które spotykały się z ograniczeniami życiowymi, z różnego rodzaju trudnościami, taki rodzaj synchroniczności często jest jak jakaś wielka nagroda, na którą się czekało. I to dalej buduje ten stary wzorzec, albo może otwiera ten stary wzorzec, który był aktywny. Wzorzec, kiedy po trudnym czasie pojawia się wreszcie nagroda. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że równolegle, jak idziesz z duszą i podążasz tą podróżą, to będziesz z tego wychodzić, będziesz sobie to uświadamiać. Że nie o to chodzi, żeby czuć, że tutaj życie nagradza cię za twoją ciężką pracę życia, czy trudności, jakich doświadczyłeś, doświadczyłaś. Ja wiem, jakie to jest wymagające czasami dla nas rozpoznać to w sobie, bo rzeczywiście wiele z nas, wiele z dusz, które mnie oglądają, przeszło wiele trudności, więc naturalnie, że czekamy na ten moment nagrody czy przejścia.
Dusza, kochani, jednak, która już jest podłączona do naturalnego rytmu życia, do tego cyklu, który jest niewzruszony tym, co się pojawia wokół, może naprawdę cieszyć się tą zmianą, bo ona łączy ciebie z tym przepływem, który jest nieznany, który nie jest zależny od tego, co się pojawi w świecie. I ja rozumiem, że to może być niepojęte dla nas, dlatego że żyjemy w świecie, który nieustannie gratyfikuje, docenia ciężką pracę, chwali te istoty, które tak dużo osiągają w życiu. Więc wydaje się nam, gdzieś tam siedzą w podświadomości, kochani, takie programy czasami, bardzo często, że kiedy coś osiągniemy dopiero, będziemy na jakimś wyższym poziomie, to wtedy zasłużymy sobie na to uznanie i dopiero jak świat nas uzna i potwierdzi to poprzez słowo, gest czy zaproszenie jakiekolwiek, wtedy dopiero możemy uznać siebie i uznać to, że rzeczywiście to jest to miejsce, w którym jestem, to jest to miejsce, w którym mam być. I to są, kochani, wszystkie nakładki, z których właśnie schodzimy. To jest ta iluzja, która rozpuszcza się wokół nas. I wzruszającym jest dla mnie dzielić się tym z Tobą, dlatego że teraz mogę na to tak spojrzeć z taką miłością, jakiej nigdy wcześniej nie miałam do tej realizacji w mojej osobistej drodze, kochani. I tutaj zadziewa się magia i swoboda Twojego autentycznego bycia w tym świecie. Kiedy naprawdę możesz czuć się tutaj bezpiecznie w swoim własnym kostiumie i żyć swoją rzeczywistość tak, jak żyjesz. Z tego miejsca łączysz się ze światem na innym poziomie. Dlatego, kochani, warto rozpoznać tutaj ten fenomen, który pokazuje nam, że rozwój jest nam potrzebny. Potrzebujemy się zaangażować w nasze życie, czuć ten przepływ, czuć tą synchroniczność, iść za tym i cieszyć się tym. Jednak równolegle gruntować się w tej wibracji duszy, która trzyma to wszystko. Wibracji duszy, która jest obecnością trzymającą to wszystko, co się w nas wydarza, te zmiany, których doświadczamy. Bo kiedy rozpoznamy siebie, kochani, w tej obecności, wtedy każda okoliczność, która wydawałaby się być przeszkodą, już nie dotknie nas tak głęboko jak kiedyś. Będzie po prostu przemijającą falą, która pojawi się i zniknie.
I do tego jesteśmy, kochani, zapraszani. I o tego rodzaju obecności wspominam. I to jest właśnie połączenie z duszą, które ja rozpoznaję u siebie. I co jest, kochani, w ogóle fascynujące w tej podróży, że można czerpać radość z życia, z bycia człowiekiem, osobowością w tym wszystkim, a jednocześnie czuć tą obecność, która trzyma to wszystko. Więc kiedy jesteś na tym etapie, w którym rozpoznajesz synchroniczność, czujesz ekscytację, radość, pozwól sobie na to, żeby tego doświadczać. I rozpoznaj w sobie te miejsca, które szukają tutaj również stabilizacji, zatrzymania i ciszy w tym, takiej kontemplacji, wdzięczności za to, czego doświadczasz. Wdzięczności za to odkrycie, które staje się Twoim udziałem. Bo są takie części nas, które będą szukały tej nagrody. Warto być tego świadomym i po prostu to zauważać, bo kiedy zauważasz te aspekty, które poszukują nagrody, wtedy pozwalasz im wybrzmieć. Jednak dzieje się to z miejsca, które pomaga na zintegrowanie tych aspektów, a nie aktywny udział i wiarę w to, że nagroda jest czymś, do czego dążę, jest czymś, co potwierdza, że moja praca ma sens, że moje życie ma sens, że wszystko, co robiłam, robiłem do tej pory, ma sens. Jeśli, kochani, szukamy realizacji z duszą, to wydarzy się to z zupełnie innego miejsca. Kiedy ta synchroniczność i połączenie stanie się naszym udziałem. I co jest fascynujące, kochani, okoliczności w ogóle nie muszą się zmienić. Bo dusza nie warunkuje Twojej wartości od tego, jak wygląda świat wokół Ciebie, w czym bierzesz udział, co robisz. I to jest najpiękniejsza prawda. I to jest, kochani, sekret życia. Że można tutaj czuć spełnienie w każdym momencie Twojego życia. Wszystko jest przemijającym zbiorem doświadczeń, które przejawia się przez naszą świadomą obecność. I to, co jest tutaj potrzebne, kochani, to ugruntowanie, o którym mówię, i obecność. W tych wysokich wibracjach, kiedy zaczynamy odczuwać tą synchroniczność, jest potrzebne, żebyśmy utrzymali to i rozpoznali, jak tutaj nawigować sobą w tym. Czyli jest to aktywna postawa wobec życia, gdzie cisza staje się integralną, wewnętrzną częścią tego procesu, który doświadczamy.
To będzie konieczne do tego, co się w nas budzi. Dlatego być może jak słuchasz moich nagrań, też często wczuwasz się w tą wibrację, często zatrzymuję się w oddechu, zatrzymuję się w ciszy. Energia mnie zatrzymuje w tej ciszy. Dusza mnie zatrzymuje w tej ciszy. Wszystko jest tutaj dla Ciebie. Wszystko jest tutaj dostępne dla Ciebie i masz prawo do tej radości. I to jest, kochani, fenomen. Największy fenomen, jaki odkrywam ostatnio z duszą, tak osobiście podzielę się z Wami, jest to właśnie ta realizacja, w której rozpoznaję, że nie jestem ciałem, nie jestem umysłem. I dzięki temu, że to się zadziewa w moim doświadczeniu, rozpoznaję, jak ważne jest zadbać o te aspekty mojego istnienia, czyli ciało i umysł. To jest bardzo ważne, żeby o to zadbać, bo to są narzędzia, z których tutaj korzystamy. I to jest, kochani, prawdziwe oświecenie. Realizacja, która jest rozpoznana w duszy i płynie z miejsca nie jestem ciałem, sprawia, że ta miłość do ciała budzi się naturalnie. I chcemy o nie dbać, chcemy w nim przebywać i chcemy robić dla niego wszystko to, co potrzebuje, żeby wzrastać. Tak samo umysł. Chcemy dbać tutaj o swój umysł, dbać o rodzaj informacji, które dostarczamy sobie, o jakość tych informacji. O to, żeby ten przekaz, który sobie oferujemy, mentalny przekaz, cały czas zmieniać na pozytywny, wspierający, kochający. I to jest to, co się w nas budzi, kochani. I to jest zupełnie inna perspektywa i masz do niej dostęp teraz. Bo stajesz się wtedy połączony z życiem z innego miejsca. Kiedy dusza dotknie ciebie tutaj, w początkowych fazach, kochani, takiej realizacji, przychodzi ekstaza, taki rodzaj wysokich lotów i chociaż również będziesz ich doświadczać, bo one są nieuniknioną częścią podróży duchowej, kochani, To jednak w miarę jak twoja wibracja będzie rosnąć, staniesz się przestrzenią, która rozpoznaje te stany. Bo w pewnym momencie one staną się naturalną częścią twojego życia, doświadczenia, więc nie będą już czymś, co jest dla ciebie potwierdzeniem, że w tobie zadziewa się zmiana, że jesteś przebudzony, przebudzona, jakkolwiek to nazywasz. Bo staną się one naturalną częścią twojego życia, wiesz, że masz tam dostęp, że w każdej chwili możesz sobie wejść do tej rzeczywistości, w której po prostu wszystko się rozpuszcza. I kiedy rozpoznasz to miejsce w sobie, kiedy to miejsce zacznie być rozpoznawane, nie będzie ono już tobie takie chciane, to pragnienie, żeby tam się znaleźć, nie będzie już potrzebne. Więc dzięki temu twój system zacznie się regulować i zaczniesz doświadczać tych stanów częściej, ale one będą bardziej ugruntowane. Dlatego, że postawa, do której prowadzi cię dusza, będzie dążyć do takiego miejsca, w którym to, co się w tobie budzi, będzie chciało być przejawione w tym świecie w jakiś sposób. Energia, która się w tobie budzi. Więc rozpoznasz, że równolegle doświadczając siebie w tych duchowych, wysokich stanach, możesz być w życiu tutaj, w osobowości, bo to jest podróż, którą, kochani, pokonujemy teraz razem. I do końca będziemy nią szli. I to jest wszystko. I tak naprawdę to zawsze tu było. Możesz powtórzyć na głos teraz za mną. Otwieram się na realizację z miejsca, w którym rozpoznaję, że nie jestem moim ciałem, nie jestem moim umysłem. Rozpoznaję to miejsce z jeszcze głębszego ugruntowania i świadomego połączenia z moją duszą.
Zatrzymuję się w tej pięknej obecności ze sobą teraz. Równolegle mogę zobaczyć, jak wszystko to, co zaprzecza tej prawdzie, wychodzi teraz na powierzchnię. Jednak nie mam już potrzeby nic z tym robić. Nie mam już potrzeby ciężko pracować na tą realizację. Nie mam już potrzeby martwić się tym, że wróci przeszłość i mnie dopadnie. Dlatego, że odnajduję miejsce, które łączy mnie w jedności z tym wszystkim. Więc nie muszę już uciekać od siebie. Nie ma już potrzeby uciekać od siebie. Rozpoznaję ten moment życia jako piękną realizację, w której staję się opiekunem dla podróży, jakiej doświadczam. I to jest jedyne zadanie, które mam tutaj do wykonania. Staję się opiekunem dla siebie, swojego ciała, swojego umysłu. I to jest wszystko, co mam tutaj do zrobienia. Z tego miejsca naturalnie miłość może obudzić się w moim sercu. Cisza aktywuje tą obecność, która jest tak karmiąca, a spokój zapewnia, że ten i następny moment jest połączony ze sobą, tą niewidzialną magią, którą czuję już teraz. Pozwalam sobie również na radość z tej realizacji i wdzięczność za to, że jest ona moim udziałem teraz. Wiem, że każdy etap miał znaczenie, że wszystko wydarzyło się dla tego momentu teraz.
Pozwalam, żeby wszystko wydarzało się w naturalnym przepływie, w którym jestem już teraz. Jednoczę się ze sobą na każdym poziomie. I ta jedność sprawia, że jestem wolny. Jestem wolna już teraz. Możesz wziąć tu wdech do ciała i wydech. I mów dalej. Widzę również te wszystkie części mnie, które szukają poczucia tej wolności, które szukają tej realizacji wolności. I czują się niespełnione, bo nie wydaje się to być tym, czego szukają. Uznaję te aspekty, które ciągle szukają. Tego, co jest tutaj już teraz. I dlatego również jest miejsce we mnie. I to również przechodzi proces integracji. I pozwalam na to. A oznacza to, że wszystko, co szukało we mnie, zostało odnalezione teraz. Wszystko to, co szukało we mnie jakiegoś kolejnego miejsca spełnienia, lepszego poczucia, zostało odnalezione teraz. Wróciło do światła mojej obecności. Nic na zewnątrz nie może być potwierdzeniem tego, czego doświadczam teraz ze sobą. Im głębiej jestem w sobie, tym mniej mogę powiedzieć na ten temat. I to jest w porządku.
Dlatego nie szukam już tego, co tu jest, co zostało odnalezione. I właśnie ta realizacja sprawia, że moje życie jest takie żywe teraz. Nawet jeśli to ożywienie nie wygląda w taki sposób, który mi się podoba. Nawet jeśli to ożywienie ożywia wszystkie rany, niepewności, trudności, lęki. Rozpoznaję, że jest to życie we mnie. Zostało ożywione we mnie. Więc mogę ze wzruszeniem spojrzeć na to, przyjąć i po prostu zostawić i iść dalej przez następny moment. Pozwolić na to, żeby to ożywienie zmieniało formę, kształt i dopasowywało się do tego pięknego przepływu, za którym tęskni moje ciało, mój umysł i moja dusza. Niech tak się stanie. Możesz wziąć tutaj głębszy wdech do ciała i wydech. I odpocznij w tym, nakarm się tym. Niech prowadzi cię pięknie światło twojej duszy. Przytulam. Do następnego razu, kochani.